Spaceruję sobie tutaj wzdłuż Konkordii. Jak widzicie, tutaj zawsze mam bardzo ciekawych gości albo mieszkańców, bo to są moi sąsiedzi. Cały czas tutaj mieszkają razem z nami. A ja chcę z wami się podzielić tym, co Google opisało ostatnio, mówiąc o tym, że to zdanie, jak zostać katolikiem, pojawiło się ostatnio 373% więcej. Dokładnie to było wtedy, kiedy papież Franciszek umarł. Ludzie zaczynali szukać informacji o papieżu Franciszku i zaczęli szukać z głodem nawrócenia. Tak mówią komentatorzy. Pytali, co poruszało tego człowieka, co poruszało papieża Franciszka, że był taki, jaki był i potrafił tak wiele zmienić w świecie. Popatrzcie, świadectwo jednego człowieka, a potrafi tak poruszyć świat. Życzę Ci, życzę sobie, żebyśmy tak żyli, żeby najpóźniej po naszej śmierci ludzie pytali, jak być tak jak on, jak być jak ona. Ja chcę być katolikiem, ja chcę być chrześcijaninem, ja chcę wierzyć w Jezusa. Jak to się robi? Życzę Ci dobrego dnia i pozdrawiam tutaj razem z moimi kochanymi sąsiadami, którzy też tym tematem są bardzo, jak widać, zaciekawieni. Radość i pokój w Duchu Świętym.